Tam na dachu stoją ule z pszczołami, pośrodku miasta.
A pszczołami opiekują się też pracownicy.
Firma odwiedza uczelnie w całej Polsce z P W C Days.
Na ostatnich graliśmy w Mario i mieliśmy szkolenia z Design Thinking.
Pracownicy firmy nagrywają podcasty i dzielą się swoją wiedzą z innymi.
Wyprzedzamy konkurencję. Program W E X to płatne praktyki dla pierwszego i drugiego roku.
Tech Summer Camp to płatne praktyki dla studentów informatyki,
na które możesz przyjść w krótkich spodenkach.
Pracownicy P W C mają trzy godziny w miesiącu na wolontariat.
Pierwszą pomoc czy się to w okularach V R.
W polskich biurach pracują osoby aż z czterdziestu krajów.
Co roku jest wśród nich pięćset studentów rozpoczynających swoją karierę z P W C.
P W C odpowiada za wyniki Oscarów i polskich Orłów.
NanoShadow to wciągająca gra rekrutacyjna do zespołu audytu.
Wspólnie obchodzimy Dzień Wolontariusza.
W tym roku składaliśmy meble dla przedszkolaków chorych na cukrzycę.
Na Spotify i YouTube słuchamy People Story P W C i poznajemy pracowników firmy.
Dział Tech rośnie super szybko, ma już tysiąc osób i szuka kolejnych.
Chcesz zdobyć doświadczenie w Data Science? Program mentoringowy Data Talent Lab jest właśnie dla Ciebie.
P W C działa we wszystkich social mediach, nawet na TikToku.
dwieście trzydzieści sześć i ponad sześć tysięcy w ostatnim roku.
Tylu instytucjom i osobom pomogła Fundacja P W C.
Za staże pracy dostaje się nagrody. Niektórzy obchodzą nawet dwudziestopięciolecia.
Możesz dołączyć do jednej z ośmiu pracowniczych grup sportowych.
P W C pomaga startupom w Polsce i za granicą. Tak działa Startup Collider.
Firma uczy, jak dbać o czyste powietrze w ramach autorskiej inicjatywy Biznes kontra Smog.
Wspólnie bijemy rekordy zbiórek na szlachetną paczkę.
Z okazji Mikołajek rozdajemy nasze skarpety.
Możemy pracować z domu w godzinach, jakie lubimy.
Jesteśmy influencerami P W C. Zapytaj nas o firmę i dowiedz się więcej.